Oto teoria papieru toaletowego na utratę tłuszczu. Wiem, że brzmi to dosłownie jak kupa gówna, ale posłuchaj. Oto dwie takie same rolki papieru toaletowego. A to ty, kiedy próbujesz pozbyć się tłuszczu z brzucha. Każdy zerwany listek oznacza małą zmianę w diecie. Może to być wyeliminowanie słodkich napojów z diety, niejedzenie tłustych posiłków, zwiększenie liczby dziennych kroków. Dzień trzeci, dzień czwarty i wreszcie, kiedy minie 7 dni, patrzysz w lustro i nie widzisz żadnych zmian. I to jest moment, w którym większość ludzi traci motywację. Po prostu uważają, że to nie ma sensu. Ale ty decydujesz się zaufać postępom i kontynuujesz. Dzień ósmy, dzień dziewiąty, zaczynasz mieć coraz lepsze nawyki, zauważasz, że twój sen jest lepszy, masz więcej energii, twoje spodnie zaczynają dopinać się na brzuchu, koszula zaczyna lepiej pasować, w końcu osiągasz 30 dni i postanawiasz spojrzeć w lustro jeszcze raz. I myślisz sobie, rzeczywiście widzę ogromną różnicę. Patrzysz w lustro i zastanawiasz się, czy to naprawdę ja. Więc następnym razem, jak wejdziesz na wagę i nie zobaczysz żadnych zmian, po prostu miej w pamięci tę teorię papieru toaletowego. Daj sobie czas i bądź cierpliwy. A zmiany, jakie zobaczysz w lustrze, uwierz, że cię zaskoczą. A jeśli ten film okazał się pomocny i chcesz więcej takich wskazówek, to będzie mi miło, jak mnie zaobserwujesz.